W ostatnim czasie sporo się na Gałganowicach pozmieniało. Na live'ie zrobiłem wszystkie zadania, a sołtys pozmieniał kilka rzeczy w wiosce. Ale zapomnieliśmy o jednym. Dziadek ma dzisiaj urodziny i przypłynęła do niego wyjątkowa osoba. Mili państwo, z okazji urodzin dziadka chyba wypadałoby zostawić dla niego łapkę w górę. I jakieś życzenia, żeby mu przykro nie było, bo dziad potem będzie nas gonił. W każdym razie pozmieniało się naprawdę dużo od poprzedniego odcinka, bo jeszcze w międzyczasie był live. Dlatego mam sporo jedzenia i okazało się, że miecz, który dostałem wcześniej od dziadka, ten Excalibur, był ukryty w mojej skrzynce. Dziadek go po prostu dla mnie zostawił. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo jak ktoś go podłożył, to będzie spory przypał. I chciałem przejść do jakichś przyjemnych rzeczy, ale właśnie widzę, że ktoś zasadził mi bambusy wokół domu. Co tu się wydarzyło w ogóle? No i dywany, a dywany to akurat ja, bo to na live'ie zrobiłem wszystkie, także <laughs> polecam oglądać live'iki. Okej, i widzę, że to chyba będzie sprawka sołtysa, bo wokół jego domu ty, on ma więcej pand i bambusy mu powyrastały wszędzie przy chacie. A w miejscu, gdzie wcześniej mieliśmy jakiś dziwny stragan, co to w ogóle jest? Dlaczego nie ma straganu? Halo? I są skrzynki. I to puste. Okej, widzę, że tam sołtys lata. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś dziwny ukryty podatek i trzeba będzie teraz płacić za mieszkanie w wiosce. Bo się wyprowadzę się! Ty, czekaj, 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 bo ja widzę, ty, miałem pustą tablicę zadań, a dlaczego jakieś zadanie się pojawiło? W ogóle dziadek jest i sołtys też na serwerze, także ciekawie, zaraz do nich pójdziemy, ale czekaj, przygotuj dla pani Halinki wodę do plucia? Przepraszam, że co? Ktoś chyba odwiedzi dziadka, coś tak czy... Oj, czekaj, czekaj, do plucia. Lama, to źle wróży. Ja nie chcę, żeby na mnie pluli. Potem będzie dziadek z lamą chodził i on będzie pluł i lama będzie pluła, to już mi w ogóle się nie podoba. Ej, tam coś jest. Z tyłu, to nie jest tak, że sołtys wybudował port? Ej, no przecież mówił, że tak będzie i jest lama. Lama w... <laughs> Czemu to jest lama w łódce? Czekaj, to ona? Halina, o panie! Dobra, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby ona tutaj przychodziła do wioski. Wiecie co, mam mały pomysł. Ukryjemy Halinę, to jest genialny plan. Tylko najpierw muszę zakraść się jakoś do zamku dziadka. Mam nadzieję, że go tam nie będzie. I jakoś najlepiej przemknąć tak, żeby nikt mnie nie widział. Albo czekaj, czekaj. Trzeba zgrywać pozory, żeby nie było. Dzień dobry, panie sołtysie.
O, witam.
Dzień dobry, do widzenia.
Enzzi!
Tak?
Podejdź.
Panie, <laughs> ja chciałem się tylko przywitać. No.
Enzzi, a mianowicie dziękuję za pandy, za lisę.
O.
Lisa. Ale nie prosiłem o krowę, która ma grzyby i papugę, która mi piszcze nad uchem.
Przynieś chopu rzeczy i chop jeszcze ma sołtys, bo to było w gratisie. To jest, wszystko jest w planach. Poczekaj, Poczta Polska, gołem pocztowy dowiezie ci wszystko. Spokojnie, to trzeba czasu, a ja teraz jestem strasznie
Trzymam cię za słowo.
Trzymam cię za słowo.
Za sobie, a, za słowo? Dobra, to nie za mocno, żeby nie bolało. To ja zaraz wrócę, bo mam ważne zadanie do zrobienia, dobra? To, trzymaj się, zaraz do ciebie przyjdę.
Okej.
Niby sołtys zadowolony, a jednak marudzi <laughs> jak zawsze. Ale podziękował za pandy, więc jakby i tak nie jest źle. Dobra, czekaj, czekaj. Czy tutaj mogę jakoś wejść do zamku Szybko, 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 czekaj, potrzebuję smycz. Okej, mam jedną. Czy dziadek? Czekaj, mi się wydawało, czy dziadek kleje villagerów. Co to jej się wyrabia? Dobra, nieważne, smycz mam. Możemy stąd... Co on tam kombinuje? Aż sobie... Ua! Dobra, idę, nieważne, nie, lepiej, żeby nie widział. Czemu ja krzyczę w ogóle?
Chłopie, coś ty zrobił.
Nie chcę wiedzieć, co tam się stało. Może i lepiej, że odszedłem, że nie dostałem w łeb. O! Kolejne zadanie, napraw dziurę po marchewce. Super, jeszcze lepiej. Właśnie o tym marzyłem, żeby to zrobić. Dobra, dalej kontynuujmy misję. Musimy przepłynąć tą łódką gdzieś bliżej mojego domu i wziąć ją na smycz, schować u mnie na chacie, żebyśmy nie dostali wszyscy tutaj ze śliny. Pani Halinko? O, jaka miła, ty się normalnie przesunęła. Dobra, wysiądziemy tutaj, by trzeba było teraz ją z tego wysadzić jakoś. Pani Halino, czy mogę prosić na smycz? O, super, dzień dobry, ukłoniła się normalnie. Szybko, Halina, szybko, idziemy się schować. Najgorsze, że ona nie mówi, ja nie wiem, skąd dziadek bierze gości do swojej imprezy, ale to jest totalnie odklejone. Halina, tylko cicho, żeby się nikt nie dowiedział, że tutaj jesteś, będzie straszny przypał. Siedź tu i nie pluj na ludzi, pani Halino. Dobra, pora iść do dziadka. I dowiedzieć się, co tam wybuchło, jakby. <laughs> Ojej, co za człowiek. Dobra, czekaj, czekaj, gdzie jest dziadek w ogóle? On chodził gdzieś przy zamku, a teraz go średnio widzę. Dobra, jest tam. Dziadek! O!
O matko Jezu, co się dzieje?
Dziadek? Z tej <laughs> strony, dziadek.
Czego żeś tego ryja, co chcesz?
Powiesz mi, co tam wybuchło? Bo ja coś słyszałem.
A oczywiście, kucnij.
<laughs>
Tfu, tam będzie basen dla moich piesków.
Basen dla to była taka tajemnica. Okej, rozumiem, w porządku. <laughs> Dziadek wyprowadził psy na spacer, genialnie. Ej, dlaczego ty masz tak dużo psów, dziadek?
Bocian przyniósł i hodowlę otwieram.
O! Aż z tego wszystkiego zaczął deszcz padać. <laughs> Dziadek, nie rób tak, bo ci do oczu napada.
Faktycznie, jeszcze mi soczewki popsuje.
Sołtys!
Sołtys.
Słucham. Auć. Weź te psy!
Sołtys, bo cię psy gonią! Ej, sołtys, czekaj, bo ja chciałem ci ważną rzecz powiedzieć, zapomniałeś o czymś ważnym. Wow! Ej, wiecie co, może chodźmy się przespać, jak tak deszcz pada, co? Może to nie będzie głupi pomysł.
Dobra.
Sołtys, idź się prześpij, to może cię psy zostawią.
1 hour later.
Ej, sołtys, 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 ważna sprawa jest, o! Gdzie, skąd masz lisa?
Nie widzę jak kraj.
A, o, faktycznie. Sołtys, zapomniałeś o czymś.
Tak. O czym?
Ja trochę też. Dziadek ma urodziny.
I co z tym faktem?
Trzeba mu życzyć wszystkiego najlepszego, ale to nie jest w ogóle ważne. Ważniejsze jest to, że on, i tajemnica jest sołtys, przyprowadził do wioski jakąś dziwną lamę o imieniu Halina, rozumiesz?
No, słyszałem o tym.
Tak? Bo on planował, żebym zrobił im wodę do plucia na nas. Na mnie i na ciebie. W oczy, normalnie. Więc wpadłem na pomysł, że schowam tą lamę u siebie w domu. Genialny plan, co?
I co z tym faktem?
Trzeba zrobić tak, żeby dziadek się nie dowiedział i dać mu jakiś prezent.
Dobra, Enzzi, wygrałeś.
<laughs>
I jak tylko wypali, dam ci jak mały prezencik ci dam.
Dobra, a masz jakiś pomysł?
Tylko sobie nie myśl za dużo.
<laughs> Ogólnie słynę z tego, że dużo nie myślę. Masz jakiś pomysł, co można mu dać na urodziny?
Widać. Nie wiem. No, lubię masterkować, może jakiś redstone, nie wiem.
Myślałem o czymś bardziej, nie wiem, wyjątkowym? Czymś za czymś tęskni?
Babkę?
Czymś z piasku? Nie, no, normalną babkę w sensie. Ej, to jest dobry plan.
Jego babkę.
Ej, to jest dobry plan. <laughs> Masz znacznik?
Moment second. A mam.
Ej, kozacko. Ej, to chodź. Masz kowadło na chacie?
Ta.
Ty, to chodź, zrobimy trolla dziadkowi przy okazji.
Tu, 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 tu.
To czekaj, wrzućmy to tutaj i nazwijmy go
Zasłaniam cię, nie widzicie.
Babka. Dziadek to w ogóle dziwny typ. On, ja nie wiem, co on robi, on się szwenda gdzieś tutaj. Czekaj, chodź do niego. Dziadek! O, pobiegł. Chodź, bo on głuchy delikatnie. Dziadek! <laughs> Jak wołam dziadka z daleka, to jemu błędnik wariuje, on w każdą stronę się obraca. Dziadek! Hej, stój! Dziadek, wszystkiego najlepszego z okazji 101 urodzin.
To ja mam aż tyle?
Nie wiem, tak mi się wydaje, jakby te po oczach widzę, że tyle masz. I po zębach.
Mam 125.
<laughs> 25.
To nie mówisz jak wygląda, tylko mówisz po prostu.
Oła, dziadek, weź powąchaja! No trzymaj powąchaja, bo mnie gryzie! Jeny, dziadek, ty masz...
Paruj! Siad!
Twoje psy są dziwne, dziadek.
Dobry pies. Nie warcz, uspokój się i przemyśl swoje zachowanie.
Chyba zrozumiał.
Nie, nadal jest zły. Patryczku, wyjdź.
Tak? Ale, że jak mam wyjść? Ja stąd mam...
No wyjdź, bo chcę coś powiedzieć dla widza i zasłaniasz. Bo ja wpadłem na pomysł, że otworzę se własny kanał i będę se wrzucał filmy i co tam jeszcze się wrzuca, nie wiem.
To czekaj, to idę. <laughs> Na YouTubie. To mów, dziadek, ja zaraz wrócę.
To weź to napisz to tutaj, czy chce to potem będzie to u mnie pisać.
Już mogę wrócić? Powąchać sam nie zjeść, czy coś zjeść? Co, dziadek, mówiłeś w ogóle?
Ja nie, nic.
Nic nie mówił.
A, okej.
Zdawało ci się, przepisało ci się, lewym wyleciało, prawym weszło, no wiesz.
Chodźcie za mną.
O, dziadek, przestań mnie tłuc, już mam same siniaki po prostu. Gdzie nas ciągniesz?
Do portu. Kogoś wam przedstawię.
O. O nie.
Ale tu nikogo nie ma.
Dziadek, kogo chciałeś tam przedstawić? Tu nikogo nie ma, dziadek.
To jest pusto.
No właśnie. Zniknęła mi Halina.
A jaka Halina?
Moja nowa babka.
O nie. Znaczy nie, nie wiem, co się mogło z nią stać.
What?
To jest podejrzane.
Mamy misję.
Jaką misję?
Kucnij! Znaleźć Halinę!
Gdzie ona może być?
Idę po powąchaja, on na pewno ją znajdzie.
Oj. No to... Genialny plan, dziadek. Dobra, sprawdźmy to.
1 hour later.
On cię dalej nie lubi.
To weź, dziadek, powąchaja na smycz.
Dobry pomysł, zaraz będę.
Bo on jakiś... <laughs> No, on jakiś taki dziwny. Sołtys, mamy duży problem. Powąchaj na pewno znajdzie lamę. Co teraz?
Pewnie tak.
Sołtys, pomyliłem cię, jeny! Mówiłem... <laughs> Co jest?
Dzięki, wiesz.
Sorry, no masz mniejszą głowę. Ej, naprawdę. Ty...
Jestem piękniejszy niż on.
Czekaj, on już leci. Trzeba coś wykombinować szybko, wiesz? Trzeba zwrócić jego uwagę. Zobaczymy, czy ten pies będzie No, dziadek, masz smycz? O, już grzeczny pies jest? Ła! Dziadek, on mnie dalej gryzie!
O, już wie, gdzie ma iść.
No, on za mną leci, to nie jest, że on wie, gdzie ma iść.
On mówi, że gdzieś tutaj.
Nie, tutaj, gdzie, jak gdzieś tutaj?
Idę sprawdzić.
Dziadek, ale co tutaj miałaby robić niby Halina? Dziadek, to były moje ulubione bambusy, dziadek, wiesz? Coś ty zrobił. <gasps> Dziadek, stój! Dziadek, stój, poczekaj, mam świetny plan, mam niespodziankę. Z Haliną właśnie ją wymyśleliśmy. Ale to jest niespodzianka, więc musisz teraz pójść z nami razem, z sołtysem i poczekać w jednym miejscu, a my przeprowadzimy tą niespodziankę. Dobra?
Aha, super!
To chodź, dziadek, szybko. Świetny plan. Dziadek, tam widzisz te torty?
Na razie widzę, że łysiejesz.
To fajnie, jakbyś tutaj się zatrzymał i sobie poczekał z zamkniętymi oczami, albo można coś wykombinować, a my z sołtysem przygotujemy najważniejszą rzecz dla ciebie. Świetny plan? Dobra, to trzymaj się, dziadek, my jedziemy. Widzisz? Chodź, sołtys, chodź, dawaj tutaj dołem. Będzie dużo szybciej, jak pójdziemy tym jego przejściem, wiesz? Ty, on tu płot wstawił. Mam w razie czego łódkę. Ty, sołtys, ale po co my w ogóle tam idziemy? To jest bez sensu, przecież trzeba będzie potem przeprowadzić łódką tego villagera.
Tylko ty przyszedłeś.
No ja wiem, ty, mam pomysł. A może chodźmy, tak żeby dziadek teraz nie zauważył, do hotelu. Tam jest pełno villagerów, dziadek się nawet nie zczai, jak weźmiemy któregoś stamtąd.
A jednak potrafisz myśleć.
No, widziałeś? Genialny plan! Tak, właśnie, żeby nas jakoś specjalnie teraz nie zauważył, bo widział, jak wchodzimy do niego do starego domu. Ej, tędy możemy przejść. Dobra, nice. On tam z tyłu siedzi, dawaj szybko naokoło. Dobra, którego bierzemy?
Tego.
A on stąd wyjdziemy? Czekaj, damy radę jakoś?
Wyjdziemy.
No dobra, to czekaj, to weź tu. O! <laughs> Genialne. Dobra, ładuj się. Ładuj się do łódki, babka. Babka, płynę po cię.
Oj,
Płynę po cię. To no nie mogę. Jak załadować babkę do łódki?
Uj.
Weź to babkę, no Boże. Jaka złośliwa kobieta, do gdzie ona idzie?
Widzę, że babka.
Które to było? Ty, bo babka mi się wmieszała teraz.
Nie wiem.
Oj.
On, o.
On babka obojętnie, bez różnicy. Stój!
O.
Ej, mam! Oj.
Oj.
Co teraz? Czekaj, ja mam pomysł. Tylko żeby żaden golem nie widział, dobra? Ty też nie patrz.
Od dołu. Nie, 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 nie.
O, dobra, teraz ja wsiadam. Mamy to! Dobra, chodź, możemy iść.
Czekaj, popcham was trochę.
Nie wiem, czy to jakkolwiek pomoże. Okej, czekaj. Gdzie ona weszła? Tak wysoko? Czy ona jest nienormalna?
Dobra. Uważaj babka, bo ten, łysa <laughs> przyłożyłaś.
Uważaj, tylko nie do wody.
Ej, nie przejdę tędy. Trzeba drzwi rozwalić. O. Dalej nie przejdę, trzeba drugie drzwi rozwalić. O. Dalej nie przejdę, trzeba ścianę rozwalić. No to jest nienormalne już.
Ja to napraw.
Ała! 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 Ty, mam problem, bo mnie golem teraz goni. Sołtys, weź tego golema, on będzie mnie tłukł.
Gdzie ja go zaatakuję, to tylko lewe na mnie pójdą.
O, nie wierzę po prostu.
Do wody, do wody.
Dobra, mam pomysł.
Do wody go.
Ała, zaraz mnie pacnie znowu, czekaj, mam pomysł. Zaraz go otłukę i będzie spokój. Sołtys, nie! To po mojej stronie masz być, a nie Sołtys, dzięki!
1 hour later.
Dobra, dawaj sołtys, po godzinie jazdy może się w końcu uda dopłynąć na miejsce. Dziadek to pewnie... <laughs> Dziadek już kolejnych urodzin się doczekał.
Trochę męczące to jest.
Dziadek! Zamknij oczy! O. Mamy dla ciebie niesamowitą niespodziankę. Być może to nie jest Halina, ale też fajna osoba, którą lubisz. Dziadek, patrz!
Ale nie pozwoliłeś otworzyć oczu.
Dziadek, otwórz oczy.
O, jak jasno.
Patrz, dziadek, to babka!
Tada!
Łysa jak zawsze!
To babka. I łysy szwagier babki, może być. Babka.
No, jak ona.
Babka?
Dziadek, co się dzieje?
Babka!
Dziadek? Dziadek?
Wiać! Żywcem mnie nie dorwiecie, ucieczka, szybko, szybko, nogi dziadka, szybciej, szybciej, szybciej!
<laughs> Specjalnie do ciebie przypłynęła, dziadek! Gdzie ty uciekasz?
Nie, poczekaj.
Sołtys powie ci, że to chyba nie był dobry pomysł. <laughs> Dziadek uciekł. O masakra. Ej, ale to jest dobry pomysł. Chodź, szybko, mam pomysł. Póki dziadka nie ma, by trzeba było teraz coś wykombinować, co z tą lamą Haliną teraz trzeba zrobić. Trzeba było jakoś ją ukryć. Tylko jak? Najlepiej nie u mnie w domu, tylko gdzieś indziej, tak żeby on jej nie znalazł.
Do bloku. Do bloku mieszkalnego.
Myślisz? Tam do góry ją wprowadzić gdzieś? Dobra, to czekaj, idę po nią.
Innej opcji nie ma.
A normalnie Halina, widziałeś? I strasznie drze ryja, a nic nie mówi.
Dawaj. Pora Halina.
Chodź, pani Halina, idziemy do bloku. Normalnie, będziesz mieszkała w lepszym miejscu, na pewno nie z dziadkiem, bo to może być zły pomysł. Ała! Jak się przestraszyłem! Co się dzieje? No człowieku!
Żelazny golemie, uspokój się. Nie za to ci płacę.
To ci ja myślałem, że jeny. O, ja się przestraszyłem tak już dawno. Chodź, Halina, póki jeszcze nikt mnie nie zaatakował. O, super. Dobra, gdzie można ją teraz przypiąć tutaj gdzieś?
Piętro.
Czekaj, a mamy gdzieś tutaj jakiś płotek, cokolwiek?
Albo wiem, na samą górę dawaj.
Na samą górę za wysoko, czekaj. Czy ja nie mam płotka? No nie, a do bambusa da się przypiąć? Nie, bambusa się nie da tutaj nawet zasadzić.
A masz bambusa?
Czekaj, mam pomysł. Chodźmy, wrzućmy ją... A, no nie, nie da się, bo nie ma płotu. Sołtys, leć szybko po jakiś płotek załatw.
Popchnij go trochę.
O, dobra, siedź tutaj, Halina. Ty, nie ma dziadka, być może i lepiej. Pytanie, czy dziadek jeszcze wróci. <laughs> Trzeba będzie się babki z wioski pozbyć.